Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy legal włama dla Oliwia Love 1234. Dzisiaj wyjątkowo też nie zapomniałam sprawdzić, czy o mnie w znajomych i mnie ma. Więc dobra, idziemy już robić looka. Na początku oczywiście sprawdzamy, czy nie ma niczego skopiowanego. A jak coś, to będę czytał wiadomości z tego konta, jakby jakieś były, dlatego że <clears throat> napisało mi, że to jest jej drugie konto. Dobra, już patrzymy. Wydaje mi się, że niczego nie ma. Dobra, więc już wszystko ściągamy i lecimy robić looka. Okej. No to standardowo lecimy po kolei. Wiem, że mówię to, co zazwyczaj mówię, no ale to już jest taka, że tak powiem, tradycja. Dobra. O, to jest w sumie spoko, ale myślę, że znajdziemy coś lepszego. Nie, raczej to. Kurczę, ma dużo ładnych rzeczy, jakby wiecie, bluzek, dlatego nie wiem, co wybrać. Może to? Dobra, na razie zostanę chyba jednak przy tym i zobaczymy, może coś do tego dobierzemy. Albo może jakąś sukienkę. Chociaż sukienek zazwyczaj nie biorę, ale no kurczę. Dobra, sukienek też ma dużo ładnych, więc zostańmy klasycznie przy bluzce i spodniach lub spódniczce. O, to w sumie ładnie wygląda według mnie. Wiem, że mamy lato, ale już trudno. Nie, spódniczki zamiast tego raczej nie. To jest jakieś buty. Nie, to nie. O, te są fajne, tylko że przez to, że one tutaj mają takie jakby dziurę, w sensie wiecie o co chodzi. Wiem, że to tak miało być i że może to się niektórym podoba czy coś. Ja zawsze daję do nich białe skarpetki. Ma jakieś? Ma jakieś, dobra. Żeby po prostu tego nie było widać. Myślę, że sobie tak w sumie zostawimy. Jeszcze wiecie, zobaczę jakieś inne buty, ale raczej zostaną właśnie te. No, raczej te zostawię. Dobra, zostają te kurtki, dodatki ewentualnie później. Dobra, teraz jakieś włoski. Teraz znowu mam dylemat z włosami. Ojejku, zazdroszczę tych włosków, ja ich niestety nie mam. One wyglądają w ogóle, jakby były z jakiegoś paka. Jak macie niepotrzebne, możecie mi dać, z chęcią przyjmę. Te włoski mi się podobają i myślę, że je sobie możemy... Chociaż te też są ładne. <laughs> Dobra, teraz mam dylemat. Dobra, zaraz zobaczę resztę urody i jeszcze, wiecie, pomyślimy. Czekajcie, gdzie one były? Upięcia. Miałem dylemat między tymi i którymi? Czekajcie, już nie pamiętam. A, między tymi. Dobra, zobaczę jeszcze, czy zmienię jakieś na przykład oczka albo usta. Chociaż raczej nie zmienię, ale zobaczę. Dobra, może te oczka w sumie zostawię.
Te oczka według mnie pasują do tych ust, więc chyba je zostawię. Nie, dobra, skór nie zmieniamy. No i teraz trzeba wybrać jakieś włosy. Czekajcie, gdzie one były? W długich, dobra. Ojejku, dobra. Niech będzie, że zostawię te, najwyżej jeszcze zmienię. Kurtki żadnej nie biorę. Stąd raczej nic. Te motylki są w sumie ładne, ale nie wiem, nie. Nie, dobra, wtedy nie są na Halloween. Te okulary mi się podobają, ale do nich trzeba jakby, wiecie, dobrać look, wiecie, o co chodzi. To raczej nie. O, to jest ładne. Myślę, że to sobie weźmiemy. Nad tym się zastanawiam, ale raczej nie. O, te bransoletki możemy wziąć. Zazdroszczę tej torebki. Ja ją kiedyś miałam, ale teraz jej niestety nie mam. Dobra, stąd raczej nic. Stąd też raczej nic. No, smuczka raczej nie. Dobra. No i teraz idziemy sobie zobaczyć coś stąd. Piegi raczej nie. No, któreś z tych już prędzej, ale też raczej nie. Dobra, stąd nic nie bierzemy. Paznokcie sobie weźmiemy o te. Dobra, co tutaj mamy? Dobra, stąd też raczej nic. Więc taki prezentuję już gotowy look. Teraz oczywiście jakaś animka. Magia. Oj. No może nie to. O, to jest ładne. Ale zobaczę, czy byłoby jeszcze coś innego. Dobra, zostaniemy sobie przy tym. Stąd raczej nic i jakieś ładne tło. Te wakacyjne tła mi się mega podobają. Uważam, że w tym roku są naprawdę ładne. O, to też jest spoko. Ale no jednak to mi się naprawdę podoba i raczej to sobie zostawimy. Dobra, czekajcie. O. Legal włam od ariadaria 23. Okej. Dobra, no i teraz już idziemy robić arta. No, halo, załaduj się. Nie chce mi się załadować. O, dobra, już jest. Chyba sobie właśnie weźmiemy to samo tło. O, może i w sumie wrócimy. Tak też ładnie wygląda.
Nie, to raczej nie. Jakby to tło mi się z jednej strony podoba, ale z drugiej strony nie rozumiem tych arbuzów. Ja rozumiem, że był taki motyw, ale jakby bez tych arbuzów by według mnie lepiej wyglądało. Dobra, weźmiemy sobie to. Ono mi się, no mówię, mega podoba, to tło. Nie wiem w sumie, czemu go sobie jeszcze nie kupiłam. Może go sobie kupię. Dobra, powiększymy. Mnie też powiększamy. Oj. No będzie git. Ej, dobra, poczekajcie, dam sobie też tą animkę. Nie, czekajcie, moje. Społecznościowe i to. Czekajcie. O. Dobra. Teraz jeszcze jej damy tą animkę. Dobra, piszemy. Legal włam od ariadaria 23. Zmieniamy czcionkę. Tak sobie to może zrobimy. O, będzie git. Albo w sumie to nigdy tak raczej nie robiłam, ale udałoby się to zrobić, żeby jakby, wiecie, to było tak na środku jakby. Aha. Czekajcie. Teraz to ja to chyba tylko pogorszyłam. Oj, ody. Dobra, już nie kombinuję nic z tym, że tak powiem. Te wakacyjne naklejki też są super. Ogólnie to ten event w tym roku wakacyjnym się właśnie uważam, że jest naprawdę fajny. Dobra, no to sobie oczywiście wybierzemy któreś naklejki z tych. To też jest ładne, ale mamy sierpień, więc raczej wezmę któreś z tych naklejek. Dobra. Może jeszcze tą falę damy tak jakby na dół. Nie, czekajcie, ona będzie z tej strony jak już. Ją sobie obrócimy. I mam teraz dylemat. To bym wzięła, ale wzięłabym też jakieś zwierzę, w sensie wiecie, konika morskiego, tego delfina, to jest chyba delfin albo flaminga, ale chyba jednak wezmę flaminga. Chociaż teraz mi ta naklejka nie pasuje, bo wszystkie są takie różowe. Dobra, zamiast tego weźmiemy sobie te chmurki i będzie tak ładnie. Wiecie, tak te naklejki teraz pasują do siebie kolorami. Dobra, zapisujemy. <clears throat> Legal włam od ariadaria 23. Okej, to był chyba jeden z dłuższych legal włamów, potrwał już 10 minut, ale to dobrze. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę. Pa, pa!